Chcę w naszej wspólnocie bardzo, bardzo serdecznie przywitać pana profesora, pana doktora Mieczysława Guzewicza.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Jak cudownie, że jesteście. Bogu dziękuję za waszą obecność, za gorliwość, za świadectwo wiary. Niezwykłą radością przepełnia moje serce fakt obecności tak dużej ilości dzieci. A to dlatego, że jestem przekonany, są ich rodzice. A ta nauka jest bardzo ważna dla nas rodziców, ze względu na dobro naszych dzieci. Z góry przepraszam, będą bardzo trudne treści, ale musimy sobie to poprzypominać. 42 lata żyję w sakramentalnym związku małżeńskim razem z moją żoną Jolą. Jesteśmy rodzicami trojga dorosłych dzieci, dziadkami trzech wnuczek. Zacznę od takiego przykładu. 2 tygodnie temu prowadziłem weekendowe rekolekcje dla małżeństw. Duża grupa, 25 małżeństw, tak z rejonu Elbląga. I to na dodatek małżeństwa z różnych wspólnot, a więc będące od co najmniej 20 lat blisko Kościoła. I w wolnych chwilach, przy kawie, przy obiedzie, czy na spacerze, wielu z nich, małżonków, z wielkim smutkiem wypowiadało takie słowa. Panie Mieczysławie, byliśmy zawsze blisko Kościoła. Staraliśmy się bardzo religijnie nasze dzieci wychowywać. Odeszły od Boga. Są już dorosłe, ale Pan Bóg, Kościół to ich nie interesuje. Panie Mieczysławie, gdzie popełniliśmy błąd? Co zrobiliśmy źle? Najpierw się cieszę, jak ktoś takie pytanie zadaje, bo to potwierdza, że nie zobojętnieliśmy. A wielu niestety nas, katolickich rodziców, w takiej sytuacji macha ręką i mówi, a cóż takiego wszyscy tak dzisiaj robią. Więc najważniejsze, abyśmy nie zobojętnieli, ale też potem uspokaja, mówiąc, kochani, pewnie naprawdę zrobiliśmy wszystko, ale dzisiaj ten wpływ grupy rówieśniczej i przede wszystkim szeroko rozumianych mediów jest tak potężny, że ogromna większość naszych dzieci ulega temu. 26 lat temu, jedno pokolenie do tyłu, 7 czerwca 1997 roku, W Zakopanem, w Kościele Świętej Rodziny, święty Jan Paweł II spotkał się z dziećmi i z rodzicami. Trzy zdania powiedział do nas rodziców. W pierwszym zdaniu powiedział tak: przynosząc kiedyś wasze dzieci do chrztu, zobowiązaliście się do wychowania ich w wierze Kościoła i w miłości do Boga. Dwa kolejne zawierają bardzo konkretne i bardzo nam potrzebne podpowiedzi. Kochani, mamy, tatusiowie, zobowiązaliście się. I sam sobie też chcę to przypominać. Pamiętacie te słowa? Niektórzy całkiem niedawno, bo to są jeszcze małe dzieci. Drodzy rodzice, prosząc o chrzest dla waszego dziecka, przyjmujecie na siebie obowiązek wychowania go w wierze, aby zachowując Boże przykazania, miłowało Boga i bliźniego, jak nauczał Jezus Chrystus. Czy jesteście świadomi tego obowiązku? W tej formule chrzcielnej, można powiedzieć, dwa razy jest to słowo obowiązek. Przyjmujecie na siebie obowiązek wychowania go w wierze. Może się mylę, ale chyba jednak prawdopodobieństwo pomyłki jest malutkie. Że kiedy stanę na sądzie Bożym, a stanę, to jest tylko kwestia czasu, to Pan Bóg mnie o to zapyta: Guzewicz, 3 razy zobowiązywałeś się wychować swoje dzieci w wierze. No to teraz sprawdzimy, jak się z tego wywiązałeś. Nie lubimy, jak ktoś nam przypomina o jakichś sankcjach albo o jakichś obowiązkach, nie? Ale nie uciekniemy od tego. Ja chcę sobie to przypominać, żeby się dyscyplinować. I wiecie co? Kocham Biblię. Kocham. Czytam ją nieprzerwanie od 35 lat. Od początku do końca, od początku do końca. I bardzo wyraźnie widać w Biblii, że Pan Bóg nie pozwala z siebie szydzić. Nie pozwala z siebie robić żartów. Więc jak my się zobowiązaliśmy wobec Boga, to nie są żarty. Rozliczy nas z tego. Ale być może nie o to chodziło świętemu Janowi Pawłowi II, kiedy zaczynał właśnie wskazania od tego zdania. I znowu subiektywnie, sam sobie, ale myślę, że duże prawdopodobieństwo, że to tak może wyglądać. Że właśnie wówczas, kiedy przy każdym z naszych dzieci wypowiadałem, jesteśmy świadomi tego obowiązku. To był moment, kiedy my, kochani jako rodzice, podpisaliśmy umowę z Panem Bogiem, pakt, przymierze. Czyli my z jednej strony zobowiązujemy się, ale Pan Bóg też. I to jest dla nas, rodziców, najważniejsza część tej dobrej nowiny o rodzicielstwie, że mamy najdoskonalszego pedagoga, wychowawcę, sprzymierzeńca w tym trudzie wychowawczym. Nie może nam się nie udać, bo on się też zobowiązał. Ale, no właśnie, korzystajmy z tego. Czyli maksymalny poziom naszej współpracy w dziedzinie wychowania z Panem Bogiem. Tak obrazowo, patrzcie. W tym momencie, kiedy poprosiliśmy o chrzest, założyliśmy taką lokatę posagową u Pana Boga. Otworzyliśmy konto dla każdych z naszych dzieci z osobna. I to od nas zależy, jak obfita będzie zasobność tego konta, jak obfite będą wpłaty. Mnie się bardzo podoba ten przykład. Ja chcę tak robić. I nie kłaść akcentu na tym, że mogą odejść moje dzieci od Boga, tylko na tym, że jak najwięcej mam tam wpłacać. Każda modlitwa, Zdrowaś Maryjo, Ojcze Nasz, czy koronka, czy litania, odmówione w intencji dziecka, to są te wpłaty. Od wielu lat z Jolą należymy do Różańca Rodziców. Taka fajna inicjatywa, dziesiątka różańca dziennie w intencji naszych dzieci. I to są te wpłaty. Każda msza ofiarowana za dzieci, każde cierpienie ofiarowane za dzieci. Słuchajcie, przecież widzimy to, ja też to widzę, jak wielu rodziców przeżywa takie tragedie, że dzieci odchodzą od Boga, odchodzą. I ci kochani rodzice się modlą do końca swoich dni. I do końca swoich dni nie widzą efektów tych modlitw. Bo jak to dziecko stanie kiedyś, ono w swojej kolejności na sądzie przed Bogiem, to Pan Bóg powie: kiepsko wyglądało to twoje życie, ale zobacz, jak niezwykle obfita jest zasobność tego twojego konta, które tu otworzyli twoi rodzice i tak intensywnie wpłacali. I to cię uratowało od potępienia. Świetne, nie? Trzymajmy się tego. Drugie zdanie. Nie dajcie się zwieść pokusie zapewnienia potomstwu jak najlepszych warunków materialnych za cenę waszego czasu i uwagi, które są mu potrzebne do wzrastania w mądrości, w latach, w łasce u Boga i u ludzi. Mam wielki smutek w sercu, ale musimy się Nad tym pochylić. Jeden z przykładów. 4 lata temu w dużej, bardzo bogatej wiejskiej parafii na Podhalu. Miałem tam taki cykl nauk na temat małżeństwa, rodziny. Domy niesamowite, samochody na parkingu, ludzie. Chodziłem sobie i oglądałem, bo lubię motoryzację. Po jednej z mszy podeszła do mnie pani, nie mająca jeszcze 40 lat, chłopczyk około 10 lat obok niej. I ona tak na mnie patrzy i mówi: proszę pana, czy jest możliwa miłość na odległość? Nie bardzo wiedziałem, o co chodzi, ale ona dalej. Bo wie pan, mamy troje dzieci. Synek tutaj stojący jest najmłodszy. Mąż od wielu lat pracuje za granicą. Niczego nam nie brakuje. Piękny dom, samochody. No, przyjeżdża tak powiedzmy w miarę regularnie, raz na miesiąc, raz na półtora miesiąca. Bardzo często telefonuje. Rozmawia ze mną, z każdym z dzieci z osobna. I zawsze na koniec tej rozmowy każdemu dziecku to mówi: tatuś ciebie kocha, kocham cię, tatuś ciebie kocha. I właśnie parę dni temu po takiej rozmowie ten najmłodszy przybiegł do mnie i krzycząc ze łzami mówi: mamo, tata nas nie kocha, bo gdyby nas kochał, to by tu był. Czy jest możliwa miłość na odległość? Nie. Nie! Miłość rodzicielska realizuje się przez obecność. I może niekoniecznie nawet trzeba wyjeżdżać za granicę. Ilu z nas, ojców, pracuje 12, 14, pewnie 16 godzin na dobę. A dziecko od wielu lat już mówi: tato, pograj ze mną w piłkę, tato, chodź ze mną na rower, tato, pobaw się ze mną klockami Lego. Nie mam czasu, nie mam czasu. A dlaczego nie masz czasu? No jak to? Przecież ciężko pracuję. To jest najważniejsze, żeby zapewnić te podstawy bytu materialnego. Przestań. Panowie, jestem niezwykle z was dumny. Bo sama wasza obecność tutaj potwierdza bardzo wysoki poziom waszej odpowiedzialności za dzieci. Tylko zobaczcie, 26 lat temu to nie było na takim poziomie, że prawdziwy mężczyzna, mąż i ojciec to ten, który haruje od świtu do zmroku, żeby dzieciom było lepiej. Dzieci nie chcą naszych pieniędzy.
Chcą naszego czasu. Panowie, jak będziemy umierać, a będziemy, to jest tylko kwestia czasu, to nie będziemy żałować, żeśmy za mało pieniędzy zarobili, za mało czasu w pracy spędzili. Jedyne, czego będziemy żałować, to to, że za mało czasu z naszymi dziećmi spędziliśmy. I to może nawet niekoniecznie ta refleksja przyjdzie w chwili śmierci. Już teraz niektórzy z nas to mówią. Panie Mieczysławie, ten mój syn, ta moja córka już ma 17-18 lat. Ja teraz mówię, chodź pójdziemy na rower. Nie, tato. Jak byłem mały, byłam mała, potrzebowałam ciebie, nie miałeś czasu. Tak szybko nasze dzieci rosną, kochani, wielu to mówi. Nie zauważyłem tego, jak urosła, jak urósł. Błagam was, wykorzystajmy każdą okazję, jak tylko dziecko chce się pobawić. Rzucaj wszystko! To jest najważniejsze dla naszych dzieci. I trzeci punkt, trzecie zdanie, trudne. Powiedział wtedy tak: jeśli chcecie obronić wasze dzieci przed demoralizacją i duchową pustką, które proponuje świat przez różne środowiska, nawet szkolne programy, otoczcie je ciepłem waszej rodzicielskiej miłości i dajcie im przykład chrześcijańskiego życia. Patrzcie ten początek. Jeśli chcecie <clears throat> obronić wasze dzieci przed demoralizacją i duchową pustką. Ja jestem rodzicem, ale całe moje życie zawodowe to jest praca dydaktyczna z młodzieżą, z dziećmi. Ja wiem, co to jest demoralizacja, bo to było zawsze. Kiedy ja też przecież jako młody człowiek korzystałem z praw młodości. Kiedy odchodzimy od dekalogu, od katechizmu, od zasad Ewangelii. I teraz, kiedy jestem rodzicem, całe życie się tego bardzo bałem, żeby moje dzieci nie weszły na właśnie taką drogę demoralizacji. Ale on tu używa jeszcze wyrażenia przed demoralizacją i duchową pustką. To wtedy nie było na takim poziomie jak dzisiaj. Kochani, największa tragedia, jaka może spotkać nas, rodziców, przepraszam, bardzo delikatna kwestia, to nie jest jakaś ciężka choroba naszego dziecka, nie daj Boże, nieuleczalna. Nie. To nie jest niezdanie na studia, czy w ogóle niepodejmowanie studiowania, czy w ogóle nawet niepodejmowanie nauki w szkole średniej. Nie! Największa tragedia, jaka może spotkać nas rodziców, to jest odejście dziecka od Boga. To nam powinno spędzać sen z oczu, że dziecko weszło na drogę zła i grzechu. I to dzisiaj jest na takim poziomie, że jesteśmy przerażeni, jak szybko, jak intensywnie się to dokonuje. I wiecie, powinniśmy się przestraszyć, ale ten lęk nie może nas paraliżować, powinien być konstruktywny. Powinniśmy pytać, co robić? Co robić, żeby mojemu dziecku się to nie przytrafiło? Jakie to jest genialne, że on daje nam dwa punkty niezwykle skutecznej recepty. Pierwszy, otoczcie je ciepłem waszej rodzicielskiej miłości. I możecie powiedzieć, no to to wypełniamy, bo przecież bardzo kochamy nasze dzieci. Ostrożnie. Ciekawe, jak teraz zareagują dzieci. Kochani rodzice, dla naszych dzieci nie jest najważniejsze to, abyśmy je kochali. Nie, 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 dzieci, ja nie mówię do rodziców, że rodzice nie mają kochać dzieci. Kochani rodzice, macie bardzo kochać swoje dzieci. Macie je bardzo kochać. Panowie, błagam was, jak najczęściej masz dziecku mówić, jako ojciec, kocham cię, jestem z ciebie dumny. I niczym sobie dziecko nie musi na to zasłużyć. Sam fakt, że jest twoim dzieckiem, co najmniej raz w tygodniu. Kocham cię, jestem z ciebie dumny. Więc mamy kochać nasze dzieci. Ale to nie jest najważniejsze. Święty Jan Paweł II niezwykle często nam, rodzicom, to uświadamia, że podstawą tej prawdziwej miłości rodzicielskiej jest autentyczna miłość między rodzicami. I to badania naukowe w tak rzetelny sposób potwierdzają, że przepraszam, nawet jak się ze mną nie zgadzasz, to tego nie odrzucisz, nie zakwestionujesz, bo tak po prostu jest. Że czynnikiem, który w najwyższym stopniu warunkuje wzrost, rozwój i funkcjonowanie naszych dzieci na każdej płaszczyźnie ich życia i na każdym etapie ich życia, jest jakość miłości małżeńskiej. Takie są nasze dzieci, jaka jest nasza miłość małżeńska. Dlatego najlepszą inwestycją dla naszych dzieci jest inwestycja w swoje małżeństwo. To, co ja jako ojciec trojga dzieci najpiękniejszego mogę dać moim dzieciom, to kochać ich matkę, czyli moją żonę. Kto się ze mną nie zgadza, nie radzę. Nie jestem groźny. Tylko tego nie da rady obalić.
Dzisiaj jest 4 czerwca 2023 roku, godzina 11:18. Teraz, czy nasze dzieci mogą tak powiedzieć? Jak tata pięknie kocha mamę, jak jest dla niej czuły, delikatny, bez przerwy jej mówi, że ją kocha, bez przerwy jej mówi komplementy, że jest taka śliczna, taka piękna, taka cudowna, że jest jego księżniczką, że życia sobie bez niej nie wyobraża. Bez przerwy ją porywa na jakieś romantyczne randki małżeńskie. Codziennie z nią siada, nas nawet wygania, bo tylko z mamą chce sobie kawę, herbatę wypić, posiedzieć, porozmawiać. Czy nasze dzieci mogą powiedzieć, jak mama pięknie kocha tatę? Bez przerwy mu mówi, że jest taki mądry, taki pracowity, taki odpowiedzialny, taki zaradny. I te zupki ulubione mu gotuje, te ciasta mu piecze. O nas tak nie dba jak o tatę. Mogą teraz. To powiedz mi, jako odpowiedzialny rodzic, co jest ważniejsze? Co? Te niezliczone ilości zajęć pozalekcyjnych? Przestań. Kluby sportowe, kursy językowe, korepetycje. Ty zawieź, ja nie mogę, to babcia może zawiezie, ja go odbiorę. I tak z językiem na brodzie, nie? Inwestujemy w dzieci. Przestań. Zapytaj ich, czy one tego chcą, a potem zaraz zapytaj, czego najbardziej chcą. Tato, ja nie chcę, żebyś ty mnie kochał, ja chcę, żebyś ty mamę kochał. To jest najlepsza inwestycja dla naszych dzieci. Ale w drugiej części tej recepty, panowie, zapiąć pasy, ostra jazda bez trzymanki. No bo co powiedział? I dajcie im przykład chrześcijańskiego życia. I wielu facetów w tej chwili myśli, no to mamy to z głowy, bo moja żona jest bardzo pobożna i chyba wypełniamy ten warunek. Nie! Duchowym liderem rodziny jest mężczyzna. Reprezentantem Boga w rodzinie jest mężczyzna. Odpowiedzialnym za przekaz wiary w rodzinie jest mężczyzna. To nie umniejsza roli kobiety. Rola kobiety jest szczególna, wyjątkowa, ale inna. Patrzcie, jak to działa. Mamy kapłanów, księży diecezjalnych i mamy klasztory kontemplacyjne. Oni nie Wiele zrobią, jak siostry 24 godziny na dobę modlące się przed Najświętszym Sakramentem nie będą obmadlać ich misji. Żona ma być zakonem kontemplacyjnym dla męża. On jest kapłanem, apostołem, a ona ma go obmadlać. Dziewczyny, żony, nie módlcie się za dzieci, módlcie się za mężów, żeby on podołał temu zadaniu, tej roli bycia duchowym liderem rodziny. Ze smutkiem patrzę na ten fakt. Patrzcie, minął maj. Wczoraj jak tu jechałem, nie wiem w jakiej miejscowości, to była duża wioska, cudowny widok. Dzieci szły do kościoła na 18, ubrane w strojach pierwszokomunijnych. To jest naprawdę poruszający widok, te dzieci w strojach pierwszokomunijnych. Ale ja niestety od razu mam wtedy smutek w sercu, bo wiem, że z tej grupy dzieci pierwszokomunijnej 20% tylko zostaje w kościele. 3-4 tygodnie i już ich nie ma w kościele na niedzielnych mszach. Księże Adamie, gratuluję, bo ja jestem bardzo zbudowany widokiem tej dużej ilości młodzieży i tu przy ołtarzu, i w kościele. Ale w skali Polski to tak nie wygląda. 5 ostatnich lat spowodowało, że młodzież nam wywiało z kościoła. Nie ma ich w kościele. Pewnie powiecie, no te wszystkie skandale i to wszystko. Nie! Dlaczego nie ma dzieci pierwszokomunijnych po paru tygodniach już? Dlaczego młodych ludzi nie ma w kościołach? Bo ich ojców nie ma w kościele. Proste. Przykład chrześcijańskiego życia to przede wszystkim ojciec, który chodzi co niedzielę do kościoła na mszę, który spowiada się raz w miesiącu, który chodzi na nabożeństwa i który nie musi dzieciom mówić, że mają być wierzące, bo im to pokazuje własnym przykładem. I to nam zamyka całość, bo jak wspominaliśmy w tym pierwszym punkcie, że się zobowiązaliśmy, to najlepszym sposobem realizacji tego zobowiązania jest właśnie ów przykład. Ale przykład nas, nasz ojców.
Już w tym miejscu chcę podziękować i za obecność panu Tadeuszowi Olczykowi z małżonką. Bóg zapłać. Ojciec Radomszczańskich Dni Rodziny. Bóg zapłać. Wiemy, jak są bardzo potrzebne i z tym wszystkim idziemy teraz na spotkanie z Tobą, Panie Boże, w uroczystość Trójcy Świętej, kiedy rozważamy miłość Ojca, Syna i Ducha Świętego. Chcemy z tej miłości zaczerpnąć.